Tylko w Kłobucku. Radiowa S P dwa.
Odpowiedź ustna w Radiu S P dwa.
Cześć. Gościem naszego programu Odpowiedź ustna jest człowiek, który mógłby założyć cały zespół sam. Gra na wszystkim, co wpadnie mu w ręce. Gitara elektryczna, basowa, klawisze, perkusja, wiolonczela. Jakby jeszcze tego było mało. Jak sam mówi, no bass, no fun. Porozmawiamy również o tym, jak to jest mieć więcej instrumentów niż rąk, jak, skąd bierze energię na wszystkie projekty, w których bierze udział, to jest ich naprawdę masa, i o tym, co się stanie, jak zabraknie mu kabla na koncercie. Arkadiusz Suchara, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Arku, na początku chciałbym poruszyć temat twojej wszechstronności muzycznej. Skąd się bierze twoja miłość do basu?
Miłość do gitary basowej to jest e, pierwsza miłość. Pierwsza, e, ponieważ gram na niej najdłużej. No, moja przygoda zaczęła się od wiolonczeli w szkole muzycznej i całej tej edukacji systemowej. E, no, odkąd złapałem gitarę basową, e, oszalałem na jej punkcie. E, no i później, później jakby naturalną koleją rzeczy było to, że chwyciłem za gitarę. Najpierw klasyczną, akustyczną, elektryczną. A studia muzyczne to już jak gdyby e, e, także i fortepian. A że jestem muzykiem rozrywkowym, no to i keyboardy, i, i cała ta sfera elektroniczna w instrumentach klawiszowych.
A czy faktycznie miałeś moment na koncercie, gdzie odpiął ci się kabel od gitary, albo odsłuch ci nie działał, albo struna od gitary pękła? Co wtedy zrobić w takiej sytuacji?
<laughs> Nic. Uśmiechać się do ludzi, jakby się nigdy nic nie stało. <laughs> Słuchajcie, no, jest tak, że w sytuacjach koncertowych zdarzają się różne momenty. Właśnie takie to są trudne momenty, kiedy grasz, a odpina ci się kabel, bo nie wiem, ktoś ci go nadepnął, albo, albo sam sobie go nadepnąłeś. No, od długiego czasu, od wielu, wielu lat już gram na systemach bezprzewodowych, które jak gdyby eliminują po prostu ten problem. Struna pękła, oczywiście zdarzyło się na koncercie, ale wtedy mam tak zwany backup w postaci drugiej gitary basowej, którą szybko przepinam, i, albo gitary zwykłej, którą szybko przepinam. No i, i gram dalej.
Dobrze, jak zacząłem scrollować historię twoich projektów, to myślałem, że mi się szybciej myszka skończy, niż to dojadę do końca.
Ja no, przesadzasz trochę.
<laughs> Skąd bierzesz energię na to wszystko i czas przede wszystkim, bo milion rzeczy naraz tak naprawdę robisz.
E, powiem Ci szczerze, Janku, że aż tak dużo chyba tego nie ma. Jest oczywiście paręnaście, paręnaście rzeczy, nad którymi pracuję równocześnie. Ale udaje mi się to na szczęście godzić. I skoro mnie udaje się godzić te rzeczy, to angażując się w stu procentach w nie wszystkie, bo inaczej nie potrafię, to wydaje mi się, że są one do pogodzenia i nie jest ich aż tak, aż tak dużo. Oczywiście patrząc wstecz w moje działania, no to faktycznie było tego bardzo dużo, ale to nie, nie wydarzało się w tym samym czasie, tak? To jest rozłożone przez lata, no bo trochę już funkcjonuje na estradzie. I to, no tak to wygląda.
A jaki projekt mm, tak najbardziej Cię zadowala ze swojego efektu, czy z którego jesteś najbardziej dumny?
Staram się angażować w projekty, które dają mi radość. I, i nie mogę powiedzieć, który, z którego jestem najbardziej, najbardziej dumny, bo jak gdyby wkładam serce i sto procent siebie we wszystko to, w co się angażuję. I tak naprawdę jeśli uda się to osiągnąć, że, że jest to zaangażowanie wśród innych członków zespołu, czy tudzież projektu, no to już jest powód do dumy, tak? Jeśli jest to również dobrze odebrane na koncertach, no, no to jest to powód do dumy. Jeśli ukaże się płyta, która cię zadowala, to jest to powód do dumy. Nagrałeś komuś, nie wiem, czy basówki, czy gitary, czy klawisze i ktoś jest z tego bardzo zadowolony i szczęśliwy, to jest to kolejny powód do dumy. Jeśli nagrałeś komuś całą płytę, zrealizowałeś jako producent, aranżer i ktoś jest szczęśliwy, bo wydał swoją wymarzoną płytę, to jest to kolejny powód do dumy. I, i ja to tak postrzegam. Nie postrzegam, że coś jest bardziej wartościowe, coś mniej. No, jeśli ktoś zaprasza mnie do współpracy, to, to tak jak powiedziałem wcześniej, staram się angażować w to na sto procent i, i, i jak najbardziej rzetelnie podchodzić do każdego wyzwania, tak, z którym mam się zmierzyć. I jeśli uda mi się to zrealizować, no to za każdym razem jest to powód do dumy.
Już jakiś czas temu y, robiłeś muzykę do komiksu. Jak wygląda proces tworzenia muzyki, jednak mimo wszystko pod obrazki? Dla mnie jest to takie bardzo abstrakcyjne. Jak to wyglądało?
To znaczy tak, jeśli chodzi o e, muzykę do komiksu, to e, jest to muzyka, czterdzieści minut muzyki, ale to jest tak naprawdę nie pod całą treść zawartą w komiksie, tylko pod jedną ze scen, które są w nim e, zawarte. Futuro Darko to jest projekt, do którego muzykę skomponowałem razem z moim przyjacielem Romkiem Odojem. Tak naprawdę siedzieliśmy w studio i razem, i każdy w swoim, tworząc tą muzykę podczas pandemii. I to było w ten sposób robione, że część muzyki jak gdyby powstała pod fragment tej sceny, a później Krzysztof Nowak, który rysował, jak gdyby stworzył obrazy w tym komiksie do tego, co już usłyszał. Tak to wyglądało. Także to nie jest pod cały komiks muzyka, tylko pod jedną ze scen, pod część, pod fragment komiksu.
Czy to... Czyli w tym wypadku to nie była muzyka pod obrazki, tylko obrazki pod muzykę.
I tak, i tak to było.
Okej, czyli dobrze. Um, uważasz, że w obecnych czasach talent bardziej zależy od, czy bardziej sukces zależy od bardziej od talentu, czy od ciężkiej pracy włożoną w to, co się chce osiągnąć?
Już nie pamiętam, kto to powiedział, że tak naprawdę obojętnie co by się robiło, ale talentu jest trzydzieści procent, a pracy jest siedemdziesiąt procent. A na to, na to pytałeś, czy, od czego zależy, zależy sukces, tak? To jest od wielu czynników. To nigdy nie jest w takich sytuacjach biało-czarna sytuacja, tylko wielobarwna, wielokolorowa i to, czy po pierwsze, co, co rozumiesz pod pojęciem sukces, co jest dla ciebie sukcesem, tak? E, sukces ma wielu ojców, e, jak to mówią, i wiele jest czynników. To, to wiadomo, praca jest moim zdaniem na pierwszym planie, bo bez pracy nic nie zrobisz, jeśli chodzi na przykład o proces samodoskonalenia doskonalenia siebie jako muzyka. Talent jak najbardziej pomaga. Sytuacje, w których się znajdziesz w życiu, ludzie, którzy cię w danym momencie gdzieś otaczają, są wieloczynnikowa sprawa.
Wolisz studio czy scenę koncertową?
I to, i to. I to mi daje, i studio mi daje dużo, dużo satysfakcji, a z kolei scena daje, daje tobie taką adrenalinę, bez której muzykowi później ciężko jest funkcjonować. To jest te, te emocje na scenie, kontakt z publicznością, to jest coś, bez czego ja już żyć nie potrafię.
Z instrumentami muzycznymi jest trochę jak z samochodami. Fajnie się o nich rozmawia, ale prawdziwą frajdę daje przejażdżka. Zagramy coś razem?
No oczywiście, zapraszam. One, two, three, four.
Dzięki. To jest właśnie magia muzyki. Możesz spotkać się z różnymi, z różnymi ludźmi z różnych części świata, a bierzecie instrument do rąk i okazuje się, że mówicie w tym samym języku. To jest cudowne.
Zgadza się.
Mm,
Tak, muzyka jest językiem uniwersalnym, nie znającym granic.
To prawda. Znajdujemy się dziś w pięknym studiu y, nowym. I czy jest możliwość, żeby ktoś nagrał tutaj swoją piosenkę na przykład?
Tak, moja praca to także praca jako realizatora, jako kompozytora, aranżera i producenta. Akurat mam to szczęście, że mogę pracować gdyby u siebie, mam swoje studio. Można powiedzieć, że to jest takie home studio.
Niewielkich rozmiarów, ale, ale można tu jak najbardziej nagrać swój głos, swój instrument, e, razem ze mną współtworzyć e, piosenkę, tudzież e, piosenki na, na całą płytę.
A jak można się skontaktować?
E, Przez social media najprościej wydaje mi się, przez e, Facebook albo przez Instagram Arek Music Studio. Tak, to widać na, na monitorze. Także zapraszam do współpracy i, i każdego, kto, kto ma takie marzenie nagrać swoją twórczość, bądź nie, jakiś cover, cokolwiek. Jak najbardziej można to u mnie zrobić.
Tutaj, As Formation. Dobrze interpretuję nazwę? Formacja Arkadiusza Suchary?
Tak, As Formation. Kiedyś miałem As for Motion, ale została As, formacja A S od moich inicjałów.
Miałem przyjemność być na waszym koncercie e, podczas festiwalu Baboki i widać, że na scenie czujesz się jak ryba w wodzie, że przekazujecie publiczności, przelewacie ze swoich serc do nich tą energię, którą emanujecie. Jakbyście mieli taką nieograniczoną inwencję twórczą, improwizację. Czy dla muzyka jest coś lepszego niż obnażanie swojego muzycznego ja?
Nie wiem, czy jest coś lepszego, a na tym polega trochę praca muzyka, że dzieli się z publicznością swoją, swoimi umiejętnościami. I uważam, że zadaniem zespołów czy, czy muzyków jest właśnie przekazanie tej swojej energii, którą daje na scenie publiczności i sprawić, żeby publiczność po koncercie wyszła w dobrych emocjach, tak, żeby, żeby te, te, nie wiem, godzina, półtorej koncertu sprawiło, że ktoś poczuje się lepiej w tym dniu, może się czymś zainspiruje. Także takie jest zawsze moje przesłanie do publiczności. As Formation to jest muzyka, którą, którą gramy już parę lat i dajemy sobie bardzo dużo przestrzeni do gry. Nie ma ściśle określonej formy podczas solówek. Wiadomo, są pewne elementy w utworach stałe, ale dużo jest części improwizowanych, gdzie mamy możliwość po prostu takiej twórczej ekspresji na scenie. I to daje muzykowi takie poczucie też i spełnienia, i dużej wolności. Taki był od początku zamysł w As Formation.
A skąd pomysł na granie muzyki progresywnej?
No stąd, że od, od już wielu lat słucham takiej muzyki. Lubię tą muzykę właśnie taką, gdzie są długie formy utworów, gdzie jest duże pole do popisu solistycznego, czy gitar, gita, gitarzysty, czy basisty, czy perkusisty, czy saksofonisty, z którym też gramy, czy skrzypka, czy klawiszowca, bo ta konfiguracja członków jest różna. No i tak to wygląda. Muzykę progresywną także słuchał mój przyjaciel Romek, z którym gram też w tym projekcie, Darek, wcześniej jeszcze Krzysiu i tak dalej.
A jak narodził się pomysł stworzenia takiej składanki różnych utworów yy, i grania jej później na koncertach? Bo muszę przyznać, że jest to taki no, dość oryginalny pomysł i wręcz niespotykany.
Tak, my to pieszczotliwie <laughs> nazywamy wiązanką śląskich walczyków. Oczywiście tak nie jest. Już nie pamiętam, jak to było, ale to wyszło, wyszło chyba na jednej z prób, że chcieliśmy, już wiem, trzonem tej, tej takiej wiązanki kilkunastu tak naprawdę, bo tam jest chyba dwanaście czy trzynaście różnych fragmentów różnych utworów z różnych stylistyk. Wzięło się od tego, że zaczęliśmy, chcieliśmy zagrać utwór grupy Rush, Y Y Z
Mhm.
i chcieliśmy zagrać In the Dead of Night grupy U K, jak gdyby to był trzon. I później grając te utwory na próbie, ktoś tam wtrącił jakiś riff z innego utworu, no i stwierdziliśmy, e, chłopaki, to pasuje, może tak to zostawmy. No i graliśmy i za którymś razem, ja już nie pamiętam, czy ja, czy klawiszowiec, czy gitarnik, wrzucił jakiś inny motyw z zupełnie innego utworu. No i stwierdziliśmy, e, chłopaki, to też pasuje, dobra, no to też zostawiamy. No i tak przez, <laughs> przez kilka prób ten utwór ewaluował do tego, że nagle tych różnych fragmentów, no bo tam jest i Jackson, i Krawczyk nawet, i Genesis, i Deep Purple, było kilkanaście, i A C D C, i Rolling Stones, Queen, tak.
Mhm. Jeszcze Queen był, z tego co pamiętam.
Te największe gdzieś tam fragmenty największych ich przebojów powplataliśmy, no i tak to zostało po prostu.
A jakie jest twoje największe marzenie zawodowe aktualnie?
Największe marzenie zawodowe to jest chyba najtrudniejsze pytanie, jeśli chodzi o marzenia. Być szczęśliwym w tym, co się robi.
Mhm.
Żeby z, z wszystkiego, co się robi, mieć dużo radości. I moim marzeniem największym jest to, żeby zawsze się otaczali pozytywni i dobrzy ludzie.
A obecnie jesteś y, spełniony zawodowo, czy uważasz, że w pewnym momencie mogłeś postąpić inaczej, przez to twoja kariera mogłaby wyglądać zupełnie inaczej niż dzisiaj?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie.
Ja patrzę do przodu. Jak gdyby z tego, co było, wyciągam wnioski. Staram się nie rozpamiętywać, co by było, gdyby, bo to jak gdyby nie przynosi, nie przyniesie mi nic, nie wniesie w moje życie nic dobrego. Patrzę do przodu, działam tu i teraz, bo na to mam wpływ.
A jakie masz rady dla młodych muzyków, które są dopiero, którzy dopiero zaczynają tą swoją ścieżkę kariery i jeszcze wszystko przed nimi?
Ćwicz codziennie.
Czyli praktyka czyni mistrza.
Practice make master. Nie? I pod okiem nauczyciela. To dużo rzeczy ułatwia i skraca drogę.
Na koniec jeszcze chciałbym poruszyć temat, gdyż zrobiłeś czołówkę do naszego programu, za co Ci bardzo dziękujemy, jest wspaniała. I interesuje mnie bardzo, jak wygląda proces tworzenia muzyki na zamówienie.
Znaczy, no metod jest wiele. Metod jest wiele. E, urządzenia obecnie, czy syntezatory, czy różnego rodzaju e, ma- maszynki, można powiedzieć, do robienia muzyki ułatwiają te sprawy. Ja jestem, jak to mówią, bardziej analogowy i do tematu podszedłem analogowo, czyli po prostu to wszystko, co jest w tej czołówce, zagrałem na gitarach elektrycznej, na basowej, zagrałem na klawiszach, zrobiłem stronę perkusyjną.
Mhm.
Także tak to u mnie powstało. A pomysł na to, nie wiem, to się zrodził, jak, jak szedłem spacerem w parku chyba. Pomysł na melodię, pomysł na riff. No i później jak zacząłem to tworzyć, nagrywać, no to przychodziły kolejne pomysły na, na perkusję, na tempo, na, na harmonię i tak dalej, na brzmienie. Tak to wyglądało z mojej. Tak to wygląda u mnie generalnie zawsze.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Krótką, bo krótką, ale treściwą. Bardzo przyjemnie się z Tobą rozmawiało. Cieszę się, że mogliśmy zagrać razem utwór i mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli przyjemność porozmawiać.
Również bardzo Ci dziękuję za zaproszenie na ten wywiad i, i bardzo dziękuję za propozycję skomponowania czołówki do Waszego programu. To super doświadczenie. Uwielbiam takie rzeczy.
Dzięki.
Dzięki.
Tylko w Kłobucku. Radiowa. S P dwa.